Szkoda twojej energii, mówię. Jesteś zespół myśląco tropiący, to ja cię nie zapomnę. Niech pan mi nie robi zdjęcia, bo wszyscy was później będą... Przepraszam. O Jezu, jak tak będziecie robić, to was sprzedam wszędzie wszyscy. Powiedziałem, niech pan nie robi mi zdjęcia, bo później was sprzedam wszystkich.
Muszę pana uwiecznić na zawsze.
A ja was tam pierdolę wszystkich. Ja pięćdziesiąt złotych, proszę panią, przed świętami, przed świętami na Wołowskiej tam obok Wiśniów dałem pięćdziesiąt złotych facetowi bezdomnemu, a te kurwy nawet mi nie dali y, słoika obiadu dać.